Patrząc na ostatnie filmy Disneya oraz DreamWorksa z ostatnich kilku lat, śmiało możemy stwierdzić, że to Disney aktualnie sięgnął totalnego dna, a jego złe charaktery z animacji są już całkowicie poniżej dna. Dlatego dzisiaj się przyjrzymy temu, dlaczego DreamWorks stał się tym lepszym studiem pod kątem animacji, fabuły oraz charakterów. Sam szczerze powiedziawszy, kiedy mi przychodzi w ostatnim czasie oglądać jakieś ich animacje, to aż z przyjemnością mi się to ogląda. Natomiast jak mam zabrać się za bajkę Disneya, to mam takie o Boże, dlaczego? Od razu tutaj mówię, że Między nami żywiołami nawet mi się podobało, ale cała reszta, co wyszła od Disneya, to jest praktycznie syf. Jeszcze mam do was prośbę o zostawienie tutaj łapeczki w górę oraz subskrypcji, bo dążymy do stworzenia największego grona fanów animacji. No i ruszajmy z tematem. Po pierwsze przyjrzyjmy się temu, jakie animacje w przeciągu ostatnich kilku lat wypuścił Disney wraz przy współpracy z Pixarem. W tamtym roku wypuścił Życzenie, czyli film, który okazał się być finansową klapą. Nieco wcześniej wypuścił Dziwny Świat, który też był finansową klapą. Do tego wypuścił film o bazie Astralu, który również okazał się być beznadziejny. Oprócz tego był jeszcze film To nie wypanda, który również podzielił los wszystkich poprzednich filmów. I tak jak wspominałem, była jeszcze animacja Między nami żywiołami, która jako jedyna była fajna i przyniosła Disneyowi jakiś sukces finansowy. Tak więc na pięć ostatnich filmów tylko jeden się ludziom na tyle podobał, że się zwrócił. Natomiast na temat tego, dlaczego ten film się ludziom podobał, to porozmawiamy sobie nieco później. Warto też tutaj zaznaczyć to, że animacje nigdy nie mają tak wielkiego budżetu jak filmy, przez co często one się zwracają z nadwyżką, a przynajmniej tak było do czasu, gdyż aktualnie to Disneyowi trochę się noga potknęła. Ale przejdźmy do konkurencji Disneya i sprawdźmy, co w przeciągu ostatnich trzech lat wydał DreamWorks. Otóż zaczęli oni od Pana Wilka i spółki, czyli w zasadzie od animacji polegającej na przedstawieniu grupy złodziei, czyli w zasadzie dostajemy komediową animację o samych złych charakterach. Następnie dostaliśmy Kota w butach Ostatnie Życzenie, który to był kinowym majstersztykiem i sam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zarobił koło pięciuset milionów dolarów, więc pewnie do dzisiaj zarobił znacznie więcej. Do tego mieliśmy Trolle trzy, które mi się średnio podobały, ale swoje zarobiły. Oprócz tego mieliśmy też Miss Kraken, która odbiła się bez żadnego większego echa. I za miesiąc wychodzi Kung Fu Panda cztery. I na każdym z tych filmów, pomijając Kung Fu Pandę, który jeszcze nie wyszedł, studio zarobiło albo mało, albo wręcz ogromne pieniądze. W każdym razie żadna z tych animacji nie spowodowała tego, że studio było jakkolwiek stratne finansowo, tak jak w przypadku Disneya. Ale co się w zasadzie za tym wszystkim kryje, że są jedne animacje, na które z miłą chęcią byście poszli, za to na drugie byście nie poszli, nawet gdybyście dostali bilet do kina za darmo. Otóż w zasadzie to wszystko się rozgrywa o fabułę danego filmu bądź serii filmowej. Gdyż zwróćcie uwagę na to, że Trolle trzy, Kot w butach Ostatnie Życzenie oraz Kung Fu Panda cztery są to serie, które rozpoczęły się już dawno temu. I pomimo tego, że to jest któryś już film z rzędu o przygodach danej postaci, ludzie i tak chętnie na te filmy wracają. Natomiast Disney też miał swoją kontynuację w ostatnich latach, a mam tutaj na myśli solowy film o bazie Astralu, jednakże on się u nich nie sprawdził. Tak więc dlaczego kontynuacje filmowe DreamWorksa działają, a Disneya już nie? Zacznijmy sobie od Disneya, gdyż tu był tylko jeden film, więc w miarę szybko nakreślę wam to, co tutaj poszło nie tak.
A w zasadzie tutaj wszystko poszło nie tak, zaczynając od samego pomysłu na ten film, gdyż tytułowa postać Buzza Astrala jest to zabawka, która powstała w filmie Toy Story. No i właśnie cały koncept na tą postać był taki, że on po prostu jest zabawką i jest w filmie o zabawkach, po czym nagle Disney stwierdził, że opowiemy osobną historię o tej postaci, że jest na obcej planecie i musi walczyć o przetrwanie. Tylko że już w tym filmie postać, która była przez całą serię filmów Toy Story zabawką, nagle staje się żywym człowiekiem. No i to się ludziom po prostu nie spodobało. I dlatego Disney tutaj zaliczył tak wielką klapę finansową. Natomiast z drugiej strony mamy DreamWorks, które to postanowiło odświeżyć swój styl animacji oraz dobieranie kolorów w taki sposób, aby wywoływać jak największe emocje na widzach. I wszystko się zaczęło w zasadzie od Pana Wilka i Spółki, który to film odniósł zaskakujący sukces finansowy. Ale nie o tym tutaj jest mowa, a o tym, że to tam zostały wprowadzone charakterystyczne przejścia i komiksowy styl animacji, które to studio stosuje do dzisiaj. I zacznijmy sobie od kontynuacji Kota w butach, czyli Kot w butach Ostatnie Życzenie. Mamy tutaj wciąż fikcyjny świat opierający się na świecie Shreka, czyli również udanej serii filmowej, w której to mamy kota w butach, który to autentycznie musi zmierzyć się z samą śmiercią, ale do złoczyńców przejdziemy sobie za chwilę. W każdym razie wszystko tutaj jest spójne fabularnie i nie mamy tutaj zastosowanych jakichś dziwnych zabiegów polegających na przemianie zabawki w prawdziwego człowieka. Następnie mamy Kung Fu Panda cztery, w której to po samym zwiastunie można zobaczyć to, że studio wciąż stosuje swoje nowe przejścia, a do tego dostajemy tam oprócz nowego złego charakteru również stare złe postacie. I na końcu zostają nam trolle, które po prostu mają na celu być komediową animacją z fabułą. I może nie do końca jestem fanem tej animacji, ale w każdym razie ludziom się ona podoba. Przejdźmy sobie może do czarnych charakterów, które to pojawiają się praktycznie w każdej animacji DreamWorksa. I raz są one lepsze, czasem gorsze, ale z reguły spełniają swoją rolę. I na przykład w Kung Fu Pandzie mieliśmy na początku Tai Lunga, czyli postać, która chciała być smoczym wojownikiem, ale została odrzucona przez Oogwaya oraz zamknięta w więzieniu po tym, jak zdewastowała wioskę. I sama ucieczka tej postaci z więzienia jest chyba jedną z najlepszych animowanych ucieczek, jakie kiedykolwiek powstały. Nieco później był Lord Shen, czyli postać, która chciała władać Chinami poprzez czystkę tego kraju z pand, gdyż przepowiednia mówiła o tym, że to właśnie panda go zniszczy. W trzecim filmie dostajemy Kaja, który to również chciał posiąść całą moc chi wszystkich postaci oraz zawładnąć całymi Chinami. A w czwartym filmie dostajemy czwartą złą postać, która ściągnie z duchowego wymiaru poprzednie złe charaktery. Ogólnie te historie, co ja tutaj przytaczam, to mówię wam je w bardzo dużym skrócie, gdyż chodzi mi tutaj o to, że animacje tej wytwórni mają na celu tworzenie fabuły wokół złego charakteru, który później zostaje pokonany, przez co my jako widzowie bardziej przyzwyczajamy się do tej postaci, gdyż lepiej znamy jej historię oraz to, co ją motywuje do robienia tego, co robi, a następnie i tak taka postać zostaje pokonana przez dobrą postać, na przykład pandę, która to w zasadzie nigdy się nie nadawała na smoczego wojownika, a nim finalnie i tak została. I to dotyczy w zasadzie wszystkich filmów tego studia, bo na przykład w Kocie w butach Ostatnie Życzenie, oprócz tego, że mieliśmy wilka, który był po prostu śmiercią, to mieliśmy jeszcze dwóch innych złoczyńców, którzy to całkowicie dopełniali ten film. I w przeciwieństwie do Disneya to studio kieruje swoje animacje zarówno do młodszych, jak i starszych widzów, po to, żeby starszy widz się nie nudził, oglądając taką animację. I DreamWorks nie ma takiego nastawienia jak Disney, że nie wolno pokazywać krwi w animacji, albo nie wolno dać jakiegoś głupiego żartu, który młodszy widz po prostu nie zrozumie. Po prostu oni tworzą animację, która ma za zadanie zarówno rozbawić widza, przedstawić dobrą fabułę oraz zainteresować widza swoimi postaciami, przy okazji nie ugrzeczniając wszystkiego tak bardzo, jak to możliwe. Czyli po prostu to studio chce jak najbardziej zapewnić dobrą rozrywkę swoim widzom. Za to w Disneyu praktycznie wszystko, co powoduje to, że animacja jest dobra, zostało wywalone, na rzecz tego, aby ich animacje były bardzo grzecznościowe. Pokroju to nie wypanda, że złym charakterem w tej animacji była mama, która się pokłóciła ze swoją córką, bo ta chciała używać swojej mocy, a ona nie chciała, żeby jej córka to robiła. Za to Disney stara się, żeby każda ich animacja i film zawierał motyw różnych poglądów płciowych, żeby każdy czuł się doceniony. No i spoko, ale po co to na siłę wsadzać do animacji, jak na przykład Dziwny Świat, gdzie ta animacja w zasadzie cała polegała na tym wątku, kiedy generalnie studio powinno się skupić na fabule i postaciach, a jeżeli chce taki wątek wprowadzać, to żeby on był dodatkiem do całej historii, a nie jej głównym elementem, przez co fabuła jest po prostu niedopracowana. Natomiast w DreamWorks wiedzą o tym, że w animacji chodzi o to, by jak najlepiej przedstawić postacie oraz ich historię, żeby zainteresować widza. Jeżeli fabuła tego nie wymaga, to takie wątki są nieporuszane, bo nie o to chodzi w animacji. Do tego jak dołożymy to, że Disney obrał sobie politykę grzecznościową i w zasadzie ich żarty są na poziomie przedszkola, to po prostu starszym widzom się nie chce oglądać ich produkcji, bo są po prostu nudne. Z wyłączeniem właśnie Między nami żywiołami, gdyż to jest jedyna animacja Disneya od dłuższego czasu, która ma jakiś sens fabularny i przedstawia nam nowy, nieoklepany wątek, który to nie musi mieć złego charakteru, żeby ta animacja była dobra i nie porusza on żadnych poglądów ani politycznych, ani uczuciowych, ani wyznaniowych. Po prostu jest animacją przedstawiającą fajną historię w zabawny sposób. I czy przyszłe produkcje Disneya będą dobre, czy też nie, otóż czas pokaże. Natomiast póki co DreamWorks zdecydowanie wygrywa potyczkę, jeżeli chodzi o to, kto jest aktualnie lepszym studiem pod względem animacji. A jak mówimy już o animacjach, to warto wspomnieć o tym, że Disney od lat nie zmienił stylu swoich animacji i są one po prostu oklepane pod względem wyglądowym. Natomiast drugie studio nie boi się eksperymentować i wydaje mi się, że Disney, chcąc zadowolić wszystkich, doprowadził do takiego stanu, że coraz więcej osób odchodzi od tego studia, gdyż ono przyjęło taktykę, żeby jak najbardziej wykorzystać dostępne marki pod kątem sprzedaży gadżetów z ich wizerunkiem i zamiast skupić się na budowaniu marek i tego, żeby ludzie dalej chcieli oglądać ich produkcje, to zamiast tego je wyniszczają. Jeżeli chodzi o te dwa studia, to w taki sposób prezentuje się moje zdanie. A jeżeli chcecie, żebym porównał te dwa studia do Illumination Studios, czyli tego odpowiedzialnego za stworzenie Minionków, Grincha czy wielu też innych produkcji? Dajcie znać w komentarzach. Przy okazji zostawcie też tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I?